Siemaneczko ludziska, z tej strony Fruit i trzeci odcinek. Jesteśmy w bardzo słabej sytuacji, więc trzeba streszczać ruchy, ponieważ ten rzuca trójzębem i zaraz moje... Czy on właśnie zabił krowę? Ała. Skąd oni rzucają? No nie! Co to było? Skąd oni w ogóle rzucają? No co? A tam jest jeden chyba. No nie! Oni zabijają moje zwierzątka! Tak nie może być. Tu jest jeden z trójzębem, nie? Dobra, ja będę po prostu się odradzał i go zabijał, jak to kiedyś robiłem. Okej, wiecie co? Ale żeby bez przesady, no ile ich tutaj jest? No po prostu nie da rady przetrwać po prostu, nie? I jeszcze pasożyt się zrespił. Najlepiej. Ile tych trójzębów tutaj jest? Dropił zaledwie pół trójzębu, a jest ich dwa miliony. No nie rańcie moich krów! No właśnie owieczkę mi zabił, no! Gdzie jest mój miecz? Czemu te itemy rozsypują się na trzy kilometry? Zaraz mi zabicie moje zwierzęta, ja je potrzebuję. No trudno, owieczkę mogą mi zabić, dlatego że w sumie ona jest tylko jedna, więc mogę ją po prostu strzyc do końca, co nie? Krowy, świnie są bardziej ważne. Świnie też nie są jakoś do końca ważne, najbardziej krowy. Dobra, gdzie on jest? Okej, jeden zabity. Drugi zabity! Let's go, dobra. Dwa z trójzębami zabite. Teraz jakieś wypierdki mi zostały. No i ten kido, kido. Ale lagi są. Dobra, pasożyty są też. Trzeba je pozabijać. Okej, mam wszystkie krowy. A gdzie jest moja owieczka? Wszystkie krowy, ale nie ma owieczki. A pewnie do kopalni zeszła. Mm.
Aha, ja was przepraszam, bo ja tak na szybko robię. Znowu, znowu zapomniałem wgrać tego moda, co mówiłem wcześniej. No trudno, jak coś w czwartym, tylko żebym teraz nie zapomniał, no bo rzeczywiście to może się stać denerwujące. Okej. Dobra, będziemy mieć dużo pasożytów, które w sumie mnie trują, więc nie wiem, czy to tak dobrze. No ale dobra, niech już będzie. No i tutaj dużo zgniłego mięsa. Noce tu są okropne, nie mówię. Będę puszczał te odcinki jak najczęściej po prostu potrafię, nie? Dobra, ile jeszcze ta noc będzie trwać, no? Nie mogę pozwolić, aby moje zwierzęta zostały zabite. Wiecie co? Nie wiem, czy... Nie, dobra, węgiel, węglem nie przepalam. Wiem, że to może nie być za dobry pomysł, ale... Ale w sumie mamy jeszcze jedną sadzonkę jak coś. Okej, świnia u góry jest bezpieczna, więc w sumie... Dobra, tam słyszę krowę. Zresztą nie krowę, tylko owcę, więc... Ona też jest bezpie- bezpieczna. Więc to na spokojnie, nic się nie dzieje. Jedna owieczka mi w sumie wystarczy, nie? Bo już jej nie rozmnożę, ale przynajmniej... O, złoto! Let's go! Nie rozmnożę jednej owieczki, ale mam unlimited tego. E, wełny, nie? Wystarczy ją tylko strzyc. Więc w sumie jest w porządku. Okej. Okay. Wiem, że mówiłem, że zrobię farmę, ale nie wiem, czy w nocy farma to taki dobry pomysł. Dobra, świnia, wiem, że jesteś bezpieczna u góry, ale możesz już się ruszyć. Dobra. Mm, przydałby się też bardzo łuk. Okej. Upieczone pasożytki. Nie za dobre, ale nie będę wybrzydzać. Okej, jeśli zdążę, to idę drzewo. Raz, dwa, trzy. Jest, urosło na trzy. Uh! W sumie te pasożyty dają mi kości, ej. Strój zębek kolejny. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra. Potem ten piach rozwalę, wystarczy poczekać do dnia. W tym czasie ja sobie zjem moje pasożyty, bo one mi dają kości. Może i mam truciznę i to żyganie na boki w ogóle, ale, ale przynajmniej mam te kości, co nie? Ja nie wiem, czy ja gram, ja gram na trudnym, czyli poison mnie może zabić, ale właśnie nie wiem. Nie zabija jakoś też. Dobra, więc no. Mm, ustawię sobie tutaj tak. To sobie przerobię i chyba zrobię sobie już łopatę. Oj, <laughs> zmieniłem na lód.
Mm, już widzę, że wstaje dzień, więc to bardzo dobry znak. Okej. To było trochę, że tak powiem, ryzykowne, żeby zrobić łopatę, ale niech będzie. Może być łopata. Okej. Mm. Teraz przynajmniej możemy szybciej ko- kopać piasek. No i ziemię, która się przyda w budowaniu naszej lepianki. Co nie znaczy, że z trójzębem jeszcze nie zginął. Teraz w sumie dam się zabić, bo mam pół serduszka. Proszę, zabij mnie. Nie wiem, czy wy tak macie, ale jak po prostu się chce, żeby się, żeby ktoś was zabił, oczywiście nie w prawdziwym życiu, <laughs> to po prostu nikt tego nie robi, a jeśli nie chcecie, to ciągle was zabija, niestety. To jest okropne. Dobra, ym... Dobra, w sumie nie chcę, żeby mnie zabijali, bo już ten, okej. Okay. Ym... Ho, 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 widziałem złoto, ale też dlatego nie chciałem właśnie tego robić, bo bym mógł... O, jest złoto, tylko nawet żelazo nie mam kilofów, żeby zrobić. Ale będę pamiętał, że pod nogami mam złoto, dobra. Mm, idę przepalać mój, mój piasek. O. Co się stało? Eee, ja coś w ogóle wrzucałem do pieca? Aha. Dobra. W sumie to, to było korzystne. Mm, dobra. Twix, co ty tak zamiauczałeś? Twix! W ogóle moja owieczka chyba się zdispawnowała. No trudno, wezmę, wezmę z kreatywnego. Pa, po, pe, po, baraba. Trzeba się przygotować znowu na noc. Dobra. Ej, dobra, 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 okej. Może w tym miejscu? Zaraz, ale rozmnożyłem owieczki! To gdzie jest ta moja mała owieczka?
Aha. Okej, chyba widzę więcej niż jedną sadzonkę. Tak! Mam kolejną, ale chyba, chyba jeszcze jedna będzie. Jest! Jest! Oho, ile sadzonek! O, tak! Oho, ho, jest! Ej, bez kitu, jeszcze jedna sadzonka. O! Ty! Mogę mieć to ogromne dżunglowe drzewo! To dopiero będzie drewno! A mam dziewięć mączek kostnych, więc to może być na moją korzyść. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Ale idealnie. Dobra, yy, mączka kostna. O! Ho, ho! I to jest ten blok śniegu, ej, ja idę go skopać. Zapomniałem o nim totalnie. Oho, bez kitu. Dobra. Czemu ta krowa skoczyła za mną? Nie no, te zwierzęta mają po prostu pół I Q, nie? Wiecie co? Ja wiem, że to nawet się ten odcinek nie zaczął, czy nie skończył, czy coś w tym stylu. Ale zrobię sobie tylko łóżko. I jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subika i dzwoneczek. A ja już teraz wgrywam tego datapaka i robię po prostu, no, no po prostu robię i tyle. Yy, czwarty odcinek, nie? Bo, bo tak. Bo taki koniec. Dobra. Twix, nie miałcz. Twix, nie miałcz. Jak jeszcze raz zamiałczysz. Śnieżki. Super. Cztery śnieżki, okej. I w końcu chowamy nasze rzeczy. W kolejnym odcinku zrobimy farmę, nie w tym. Mm. Dobra, patyki, nasiona. To na razie tyle. Aha, tylko piciu piciu jeszcze. To się przyda. W sumie nie wiem, po co tyle szkła przepalam, jak dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że no może być ten zrobione na pejny. Yy, I to wie wiele więcej. No trudno, jak coś będę miał na potem, bo dosłownie wszystko może mi eksplodować. To szkło. Okej. Teraz już klikam shift, bo w sumie już i tak mam kończyć odcinek. O nie, ale to brzydko wygląda, to szkło. O nie, nie, dobra, ja stawiam dirta po rogach. No, no chyba, że całe szkło. Ale nie, no po prostu nie. To wygląda okropnie. Yy, dobra.
Co ja miałem jeszcze zrobić? A to przepalić. Dobra. Elo.